Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie w czwartek 22 października 2020 roku. Dzisiejszy dzień ma wibrację cyfry 9. Dziewiątka to ten czas, kiedy kończymy, kiedy sprzątamy, kiedy robimy bilans zysków i strat. To jest taki czas, kiedy dobrze jest rozliczyć to, co się nam udało, rozliczyć siebie być może wewnętrznie, ale możemy mieć też tendencję, możemy chcieć rozliczyć też innych. Przygotowujemy się dzięki temu rozliczeniu i zakończeniu na przyjęcie nowego. W dziewiątce głębsze są uczucia, większa jest nasza wrażliwość, współodczuwanie. No myślę, że jesteśmy tacy bardziej właśnie empatyczni też, bardziej być może skupieni na sobie, kiedy gdzieś tam się możemy izolować, możemy medytować, możemy szukać kontaktu z przyrodą, z naturą, <clears throat> może wyjście na spacer w dniu dzisiejszym to też dobry pomysł, który być może ukoi nasze nerwy, czy naładuje nas takim pozytywnym nastawieniem do świata. Jeżeli chodzi o księżyc, księżyc nadal znajduje się w Koziorożcu, no to z kolei skłania nas do skupienia na sprawach materialnych, na naszej pracy, na zdobywaniu zarówno pieniędzy, krótko mówiąc, ale też władzy, autorytetu, bo do tego pcha nas właśnie Koziorożec. No więc jak widzicie, te energie dzisiaj ze sobą nie współgrają, ale myślę, że nie przeszkadza to w niczym. U jednego bardziej okaże się to istotniejsze, u drugiego właśnie ta energia dziewiątki. Moi kochani, serdecznie Wam dziękuję za wszelką Waszą aktywność na kanale. Dziękuję Wam za subskrypcje, za lajki, za komentarze. No i oczywiście zachęcam do dalszego takiego właśnie działania. No a teraz już serduszka moje, przechodzimy do kart Tarota. Jeżeli chodzi o barana, baran dzisiaj bardzo szczęśliwy dzień, taki bardzo optymistyczny, kiedy masz wrażenie, że dochodzisz do celu, dochodzisz do miejsca, którego gdzieś tam od dawna pragnąłeś, szukałeś, oczekiwałeś i teraz jest. To jest ten sukces, ta radość, taka pełnia, pełnia życia, komfort, tak. No bardzo pozytywna karta, mówiąca też o powodzeniu materialnym jak najbardziej, więc dzisiaj być może w tym Koziorożcu właśnie to do Ciebie najbardziej przemówi, tak? No jest to też karta naszego ego, ale takiego dużego skupienia na nim, więc może być to też taki moment, kiedy czujemy się w centrum zainteresowania, albo przynajmniej chcemy się tak poczuć i robimy wszystko, żeby na nas zwrócono uwagę, żebyśmy byli dostrzeżeni i widziani.
Byk, moi kochani. Byk z kolei w energii mieczy to jest taka karta dystansu, chłodu. Dzisiaj myślę, że nie będziesz podejmować decyzji pod wpływem właśnie jakichś emocji czy uczuć, ale właśnie, tak jak powiedziałam, z dystansem, z chłodem, z analizą, nawet z takim być może dużym krytycyzmem. Jeżeli dzisiaj coś będziesz oceniać, to właśnie to będzie w ten sposób. Do tego w ten sposób podejdziesz. To jest czas, kiedy dobrze jest coś zaplanować. Będziesz miał taką energię tutaj, drogi byku. Strategia, plany to jest dzisiaj twój mocny, mocny element gry, tak? Więc jak najbardziej możesz się temu poddać. No jest to też karta takiej osamotnionej kobiety, tak? Czy to rozwódki, czy to wdowy, więc bardzo możliwe, że ktoś z Was, czy bardziej może panie spod znaku byka, w ten sposób się poczują, tak? Być może jako rzeczywiście osamotnione, a może takie słomiane wdowy, jak to się mówi, że partner gdzieś wyjedzie, odejdzie na jakiś czas od domu i po prostu poczujecie się właśnie w takiej samotności i w takiej, no też w pewnym sensie niezależności, gdzie same podejmujecie decyzje, same działacie, same idziecie do przodu. No tyle chyba wystarczy. Ewentualnie gdyby ktoś szukał jakiejś rady, powiedzmy, nie wiem, lekarskiej, czy na przykład prawniczej, to jak najbardziej dzisiaj dobrym pomysłem byłoby zwrócenie się o tę radę do kobiety. Tak, bo to kobieta, to jednak królowa, prawda? Więc do kobiety. Bliźniak, moi kochani. No bliźniak, cudowna karta, dwójka pucharów. A więc cóż, no zakochanie, jeżeli jesteście w związku, no to związek, w którym para poza sobą nie widzi świata, tak? Stabilizacja uczuć, wchodzenie na wyższy poziom, na wyższy level w tym związku, te uczucia wzmacniają się, gruntują, tak? Więc bardzo fajnie, szczerość, dobry związek, dobry, stabilny związek. No ewentualnie, tak jak mówiłam, wychodzenie na wyższy poziom, czyli oświadczyny, czy tam zaręczyny, decyzja o małżeństwie, decyzja o wspólnym zamieszkaniu, no wszystko to, co się wiąże z wejściem właśnie ciut wyżej. A jeżeli jesteście już w związku takim stałym, ugruntowanym, gdzie ta stabilizacja to już jest jakby codzienność, to bardzo możliwe, że po prostu odświeżycie tak jakby wasze uczucia i zadbacie w taki sposób szczególny o swojego partnera bądź partnerkę. Więc bardzo fajna energia, czy w tę stronę, czy w tę. Ewentualnie, jeżeli ktoś ten dzień spędza w pracy, to też dobra współpraca, dobre stosunki takie między właśnie współpracownikami, też pozytywna energia.
No i raczek, moi kochani. No, u raczka dzisiaj może się dziać bardzo dużo, bardzo szybko jakieś zmiany mogą następować, tak? Bardzo dużo komunikacji, tak? Bo to jest karta też kontaktu, szczególnie takiego właśnie SMS-y, telefony, tak? Czyli nie bezpośredni, tylko właśnie poprzez łącza, kiedy dużo rozmawiamy, dużo piszemy, jakieś czaty, tak? Informacje różnego typu przychodzą do nas, może coś się ujawnić, coś, co było skrywane, gdzieś tam wychodzi na wierzch, taka właśnie informacja, czegoś się dowiadujemy. Może to być też moment, kiedy dociera do nas na przykład jakaś przesyłka, jakieś pismo urzędowe bądź paczka, kurier przynosi jakąś paczkę, no więc to też jak najbardziej może to być. Ale generalnie może to być dzień, kiedy bardzo dużo spraw trzeba będzie załatwić, dużo spraw do ogarnięcia i gdzieś tam ten dzień będzie na tyle intensywny, że wieczorem jak sobie już wreszcie usiądziecie, to będziecie naprawdę czuli się zmęczeni i aż będzie szumiało w głowie od nadmiaru myśli, emocji i rzeczy, które się gdzieś tam obok działy. No i moi kochani, idziemy do lwa. A lew, no cóż, dar miłości, tak? Bardzo piękna karta. Karta mówiąca o tym, że masz, drogi lwie, opiekę z góry, nie zapominaj o tym. Jeżeli czujesz taką potrzebę, proś o pomoc, o wsparcie, o tą opiekę. No, tak w bardziej przyziemnej wersji, to po prostu przyjemności, które sobie dajemy, na przykład w relacji, takie ciepło, którym emanujemy, przytulenie, tak, to jest taki ten kobiecy, delikatny seks, więc jak najbardziej też w tę stronę może ta karta nas poprowadzić. Początek miłości też, czyli zakochanie, zauroczenie, te takie motylki w brzuchu, a pierwsza reakcja. No jak najbardziej też super. No i moi kochani, panna zapracowana. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, że wczoraj też ta sama karta u panny była. No w każdym bądź razie praca, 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 być może od rana do wieczora. No więc tutaj, droga panno, uważaj, żebyś nie została posądzona o to, że zaniedbujesz wszystko wokół, poza pracą oczywiście, bo tej pracy na pewno nie zaniedbujesz. Ale możliwe, że zaniedbujesz rodzinę, dom, dzieci, męża, żonę, partnera, partnerkę, przyjaciół. No ktoś tam może w każdym razie mieć do ciebie o to pretensje. No więc na to zwróć uwagę. Ewentualnie jakaś panna, jeżeli by faktycznie ten czas spędzała w domu, jednak nie w pracy, to i tak nie będzie mogła usiedzieć na miejscu, tylko właśnie będzie coś przekładać, będzie sprzątać, będzie się gdzieś krzątać po tym domu, jakieś takie obowiązki domowe sobie znajdzie i nimi się mocno zajmie. No i moi kochani, waga.
Energia młodego człowieka, takiego jeszcze w wieku szkolnym, więc bardzo możliwe, że właśnie wasz syn czy córka, jeżeli posiadacie takie dziecko właśnie uczące się jeszcze, w jakiś sposób ten dzień Wam może zorganizować, bo czegoś będzie może chcieć, będzie potrzebować jakiejś pomocy, porady czy czegoś takiego, tak? No oczywiście może to być też moment, kiedy Wy sami chcecie się jeszcze czegoś nauczyć, szukacie być może jakichś kursów, jakichś szkoleń. W każdym razie szukamy wiedzy i jakieś douczenie się czegoś jeszcze. No albo może to być też oczywiście moment, kiedy zaczynamy jakiś projekt, który ma gdzieś tam w przyszłości przynieść nam zysk, krótko mówiąc, tak? Po prostu finanse. Skorpion. Skorpion, moi drodzy, no niestety karta przegranej, karta porażki, którą ponosimy być może z własnej winy, a być może to ktoś sprawia, że właśnie czujemy się oszukani, że nas gdzieś tam na jakimś polu ktoś zawiódł, oszukał, zdradził, tak? No to w każdą stronę może iść. Czy to zaufanie nasze zawiódł, czy ogólnie oszukał, tak? No w każdą stronę. Jesteśmy w każdym razie poranieni, nie potrafimy sobie z tym poradzić, nie potrafimy odciąć tej energii. Być może nawet gdzieś tam w głębi duszy pałamy jakąś chęcią zemsty, no bo to też w tej karcie się niestety często pokazuje. Takie negatywne myślenie, kiedy nie możemy o tym zapomnieć, wybaczyć, odciąć się, tylko właśnie tkwimy w tej energii i ciągle o niej, o tej naszej porażce pamiętamy, w jakiej ona by nie była formie. No i moi kochani, strzelec. No strzelec właśnie podobna karta, co prawda to nie chodzi o porażkę, ale o takie tkwienie w jakimś takim myśleniu, no często pesymistycznym, ale generalnie ogólnie tkwienie w klatce, w takiej mentalnej klatce, kiedy myślimy o czymś ciągle i wciąż, nie potrafimy się od tych myśli oderwać, to wręcz nas ogranicza, to jest wręcz takie często marnowanie czasu, kiedy nie potrafimy żyć, jakby płynąć z nurtem życia, tylko stoimy w miejscu i tymi myślami jesteśmy skrępowani, tak? To taka też trochę bezradność, takie oczekiwanie, że ktoś przyjdzie, coś za nas zrobi, tak? A my będziemy tylko czekać na ten wynik już. No to niestety jest błędne myślenie, bo nikt nie przyjdzie, nikt za nas nic nie zrobi. Trzeba samemu często zakasać rękawy, czy wyrwać się po prostu z tej mentalnej klatki i zacząć działać. Choćby ten pierwszy krok zrobić właśnie po to, aby z tego kręgu wyjść i wtedy już działanie się rozpoczyna i gdzieś tam pomału, choćby nawet małymi kroczkami, ale jednak idziemy do przodu. I nie ma co tutaj szukać wymówek, że się nie da, że jakieś ograniczenia, takie, owakie, tylko po prostu spróbować. Wtedy dopiero możesz jakieś rozwiązanie problemu odnaleźć, jeżeli spróbujesz. Jeżeli tego nie zrobisz, no to się to może po prostu nie udać.
Moi kochani, koziorożec. Koziorożec dzisiaj być może będzie sobie coś planował, być może będzie rozmyślał nad czymś, co gdzieś tam w jakiś sposób go intryguje, co być może chciałby zrobić, ale jeszcze nie do końca jest przekonany, czy to dobry pomysł, czy to dobry wybór. Nie bardzo wie, czy warto w to iść, czy to się uda, czy to przyniesie sukces, zwycięstwo, czy on też podoła być może temu, tak? Więc to jest taki moment, kiedy dopiero podejmujemy decyzję, ewentualnie w którą drogę można iść i gdzieś tam sobie układamy plan, co można by zrobić, ewentualnie jakby ta droga mogła wyglądać, co by było, gdybyśmy poszli, ale to jest taki właśnie dystans, takie przyglądanie się z boku, jeszcze kompletnie żadnego ruchu w tym kierunku nie robisz. Na razie to wszystko się odbywa w głowie, w planach, jeszcze nie ma tutaj działania. No i moi kochani, wodniczek. Wodniczek, no dzisiaj ważna jest dla Ciebie rodzina, dom, stabilizacja, tak. To jest karta też oczywiście zysku, jakiegoś tam przypływu gotówki, tak. Możesz dostać jakieś dodatkowe pieniądze, czy jakąś premię, czy podwyżkę być może. No w każdym razie cieszysz się taką stroną właśnie materialną życia. Cieszy Cię wszystko to, co najlepsze, do czego masz dostęp. Jest w tej karcie też oczywiście zawarta taka duża pomoc, wsparcie ze strony rodziny. I to w dwie strony, zarówno Ty dajesz to wsparcie swojej rodzinie, jak i Ty sam też, wodniku, jesteś wspierany przez swoją rodzinę. No i generalnie spędzenie miło czasu, być może właśnie na łonie tej rodziny realizujesz jakieś swoje plany, jakieś zamierzenia, jakieś inwestycje, być może w dom jak najbardziej też można w tej karcie czynić. No i moi drodzy, rybka. A rybka dzisiaj troszkę w takim gorszym nastroju, być może jakaś tęsknota, jakiś smutek Cię dopadł, być może troszeczkę masz focha takiego, tak? Gdzieś tam odchodzisz na bok, troszkę się izolujesz, jesteś może trochę znudzona, nic Cię nie cieszy, to co jest obok nie sprawia Ci radości, Twoje myśli gdzieś tam pędzą, błądzą do przodu, tam szukasz ukojenia, spełnienia, a kompletnie nie widzisz tego, co jest tu blisko w zasięgu Twoich rąk. Nie widzisz tego, co mogłoby Ci dać jakieś spełnienie, jakąś satysfakcję, no ale niestety ta apatia, to bujanie w obłokach po trosze powoduje, że Ty tego nie widzisz, a wręcz możesz nawet jakąś okazję fajną przegapić. Więc przed tym przestrzegam, żebyś za długo w takiej energii tego właśnie marudzenia i bujania nie trwała, no bo możesz stracić coś fajnego. Natomiast jeżeli poczujesz taką potrzebę odsunięcia się gdzieś tam na bok na chwilę, No to pewnie, jasne, każdy takiej dla siebie chwili potrzebuje, byleby to nie było zbyt długo. Moi kochani, no to chyba tyle na dzisiaj, tak? Życzę Wam cudownego czwartku, no i do usłyszenia już jutro.